Cześć, z tej strony Fisketur Szwecja, a to jest już 9. podcast o życiu w Szwecji. Dla nowych słuchaczy krótka informacja, podcasty pojawiają się regularnie co tydzień, publikowane są w niedzielę i zapraszamy Was również na naszego Facebooka, tam są wszystkie informacje, pojawiają się zdjęcia, pojawiają się linki do tego, o czym mówię w podcastach, także serdecznie zapraszamy na Facebook Fisketur Szwecja o życiu w Skandynawii. Wróciliśmy już do Szwecji. Z poprzednich podcastów wiecie, że mieliśmy taki dłuższy urlop w Polsce. I w trakcie urlopu również nagrywałam podcasty. Ostatni podcast był o tym, co nas w Szwecji zaskoczyło i nagrywałam go z Darkiem, z moim narzeczonym, z którym również tworzę Fisketur Szwecja, jak i z moim tatą. Ten powrót do Szwecji był trochę ciężki, a wynikało to z tego, że trochę czasu jednak w Polsce spędziliśmy i następny raz do Polski przyjedziemy za pół roku na święta. Jest to taki dosyć dłuższy okres czasu. Wyjeżdżało się ciężko i chyba każdy, kto żyje na emigracji, zrozumie tą sytuację. Natomiast kiedy przyjechaliśmy już tutaj w te nasze okolice, te nasze piękne okolice tutaj w Szwecji, to już humor mi się znacznie poprawił i już wyglądało to zupełnie inaczej. Już się bardzo cieszyłam, że jestem w Szwecji. W dodatku zastaliśmy takie upały w Szwecji. My mieszkamy w drewnianym domu, który się fantastycznie sprawdza w zimie. Ja się bardzo przekonałam do tych drewnianych domów, ponieważ one są ciepłe, szybko się ogrzewają, nie ciągnie tak jak w Polsce od murów, zawsze gdzieś tam od murów ciągnie jak się do ściany, jak się siedzi na przykład obok ściany. W Szwecji te domy są bardzo ciepłe, natomiast w lecie one nie są przygotowane do takich temperatur ponad 30 stopni, jakie teraz mieliśmy w Szwecji i one się tak szybko nagrzewały, że my w sypialni mieliśmy chyba 28 stopni i nie dało się wywietrzyć tego do domu, nie dało się spać, było strasznie gorąco. Dlatego pierwsze, co zrobiliśmy następnego dnia, to pojechaliśmy nad jezioro się wykąpać i oczywiście na tym jeziorze było strasznie dużo osób. W podcaście numer 7 próbowałam przekonać Was, dlaczego warto przyjechać na wakacje właśnie do Szwecji. Mówiłam o parkach łosi, mówiłam o świetnie przygotowanych kąpieliskach, o możliwościach, jakie tutaj w Szwecji są w wakacje dla rodzin z dziećmi, no dla wędkarzy to oczywiście, wszyscy o tym wiemy. I w tym roku, co roku mamy tutaj bardzo dużo turystów, ponieważ mieszkamy w takiej naprawdę uroczej, małej miejscowości, która przyciąga wielu turystów, zwłaszcza z Niemiec. I ja wiem, że są ludzie, którzy czekają cały rok na ten urlop, żeby przyjechać do tej naszej małej miejscowości i spędzić tutaj swój urlop, swoje wakacje. Ale w tym roku to jest szaleństwo, jest tyle ludzi. Byłam wczoraj w sklepie i stałam w kolejce, co się u nas rzadko zdarza, bo my mamy dużo sklepów, ponieważ mieszkamy w tej strefie przygranicznej blisko Norwegii i przyjeżdża tu wiele osób na zakupy, natomiast tych kolejek znowuż aż tak dużo nie ma, a teraz jest wręcz oblężenie sklepów i okazało się, że to są głównie turyści z Niemiec, także w tym roku mamy wyjątkowo dużo tych turystów. W podcaście o pijanych łosiach mówiłam właśnie o tym, że Szwecja jest taką fajną alternatywą dla takich ciepłych krajów właśnie jak Włochy, Hiszpania, Grecja. Jeżeli nie lubi się takich strasznych upałów, to można przyjechać do Szwecji, chociaż teraz w Szwecji faktycznie te upały też były bardzo duże. Natomiast zawsze są takie obawy, że jeżeli jedzie się na przykład nad polskie morze, to różnie może być z pogodą.
I powiem Wam, że od 4 lat, jak mieszkamy tutaj, mieszkamy w jakimś takim wyjątkowo dziwnym miejscu, ponieważ mamy często bardzo ładną pogodę. Mało jest takich dni, których pada, są bardzo słoneczne dni, a wakacje, czerwiec, lipiec, sierpień od 4 lat są przepiękne. Jest taka typowo wakacyjna pogoda, jest cieplutko, jest słońce, można się kąpać, woda jest bardzo ciepła, szybko się nagrzewa, ponieważ jest ciemna i można właściwie codziennie pływać. Pomimo że jest wielu turystów w tej naszej małej miejscowości, to spokojnie można sobie znaleźć takie miejsce, gdzie jest się zupełnie samym, mieć tą swoją taką przestrzeń, nie przejmować się, że siedzi się gdzieś 2 metry od drugiej osoby i jest ciasno. Można spokojnie znaleźć sobie takie odludne miejsce, pomimo że jest tu tak wiele osób, ale te tereny, te jeziora są tak ogromne, tak rozległe, że nie ma problemu, żeby znaleźć sobie jakieś takie fajne miejsce dla siebie. Jeszcze opowiem Wam taką zabawną sytuację. Nasz znajomy, który mieszka w Niemczech, pytał nas się kiedyś, ponieważ wyjechaliśmy do Skandynawii. No Skandynawia to wiadomo, kojarzy się z taką, raz że z zimnem, z taką niekoniecznie słoneczną pogodą, a my na nasz kanał wędkarski Fisketur Szwecja wrzucaliśmy w sezonie wędkarskim, to był nasz taki pierwotny kanał, w którym wrzucaliśmy w sezonie nawet co tydzień filmiki wędkarskie, wrzucaliśmy mnóstwo zdjęć z tych naszych wypraw wędkarskich na łodzi i ten kolega się nas pytał, jak to jest możliwe, że każdy film, każde zdjęcie, tam jest super pogoda, super słońce. Jak to się w ogóle stało, że mamy tak fantastyczną pogodę i to właściwie za każdym razem jak wyjeżdżamy. Także to było dosyć takie zabawne, bo dziwiło go to, że mamy taką piękną, słoneczną pogodę i faktycznie wtedy zwróciliśmy na to uwagę, że tak, ta pogoda jest tu bardzo ładna. W tej drodze powrotnej z Polski, ponieważ jechaliśmy na 2 samochody, jechała z nami też moja mama. Po drodze już jak wracaliśmy, ja się zorientowałam, że jest sobota, niedługo jest karmienie łosi, a my przejeżdżamy obok Parku Łosi, w którym byliśmy już wcześniej, o którym mówiłam też w podcaście numer 7. I udało nam się zatrzymać, zrobić sobie taką małą przerwę, ponieważ byliśmy też bardzo zmęczeni. Ta nasza droga samochodem, my płyniemy też promem ze Świnoujścia, chyba 7 godzin, ale cała droga zajmuje nam 26 godzin, więc jesteśmy trochę zmęczeni jednak. I zrobiliśmy sobie taki przystanek w Parku Łosi i było naprawdę fantastycznie. Ja Wam strasznie te parki łosi polecam. Odezwało się bardzo dużo osób, w ogóle strasznie dużo osób z tego naszego polecenia pojechało albo planuje pojechać do Parku Łosi. I odezwało się również wiele osób, które w takich parkach było na terenie całej Szwecji. I też dowiedziałam się wielu fajnych informacji. Ten nasz park łosi jest taki dosyć mały, ale fajne jest to, że łosie są zaraz za ogrodzeniem. Możecie sobie zrobić zdjęcie, ponieważ do innych parków wjeżdża się albo własnym samochodem, albo wjeżdża się taką kolejką i karmi się łosie właśnie z tej kolejki albo z samochodu.
I wtedy ciężko jest zrobić sobie takie selfie z łosiem na przykład, które ja mam na naszym Facebooku, możecie sobie zobaczyć. Fajnie można tego łosia tak z bliska sobie zobaczyć, on się w ogóle tak przytulał do mnie, naprawdę fajne to było. Pomijając fakt, że ja mam po prostu alergię na sierść, na koty, na psy, na konie, no i na łosie też mam dużą alergię, przekonałam się ostatnio, ponieważ jak ja widzę te łosie, to od razu je muszę tam głaskać, przytulać. No, później ręce mnie trochę swędziały, jednak ta alergia się ujawniła, ale polecam Wam serdecznie te parki. Przechodząc już do tematu dzisiejszego podcastu, wiem, że słucha mnie wiele osób, które raz, że interesują się w ogóle Szwecją, a druga grupa ludzi, która słucha naszych podcastów, to są osoby, które planują wyjechać do Szwecji. I dostaję wiele pytań, od czego zacząć, jak się uczyć języka i przede wszystkim jak znaleźć motywację do tego, żeby uczyć się języka i faktycznie ta motywacja jest dosyć istotna, trzeba dużo z siebie dać i pytacie mnie, jak to zrobić. Jeżeli przesłuchaliście te nasze pierwsze podcasty, jeżeli nie, to serdecznie Wam polecam. To wiecie, że ten nasz wyjazd do Szwecji nie był taki oczywisty. My wcale nie planowaliśmy mieszkać w Szwecji. Ja wcale nie chciałam mieszkać w Skandynawii. Niespecjalnie przepadam za zimnem i raczej marzyłam o takim cieplejszym kraju, na pewno cieplejszym niż Polska. Więc jak to się stało, że ja tak pokochałam Skandynawię, że tworzę o niej filmiki, tworzę podcasty, dużo o niej piszę i polecam Wam Szwecję i Norwegię cały czas. Kiedy Darek powiedział mi, że chce pracować w Norwegii, bo to Norwegia była tym naszym kierunkiem, ja nie do końca byłam przekonana, ale bardzo dużo zaczęłam czytać o Norwegii, w ogóle o Skandynawii. Przeczytałam wtedy chyba wszystkie możliwe blogi, wszystko co o Skandynawii było, wszystkie książki. Ja zaczęłam się interesować kulturą, zaczęłam się interesować językiem i ja się bardzo mocno wtedy w tę Norwegię, później w Szwecję wkręciłam. I doszło do takiej sytuacji, że ja już nie mogłam się doczekać tego naszego wyjazdu. Ja chciałam zobaczyć ten kraj na własne oczy. Rozmawiałam z ludźmi, którzy wcześniej pracowali w Norwegii, byli w Norwegii. Chciałam się dowiedzieć jak najwięcej o tym kraju. I co ja wtedy dałabym za taki podcast, jaki teraz dla Was nagrywam, gdyby ktoś wtedy dzielił się takimi informacjami, przeżyciami, ojej, bardzo dużo bym dała za taką możliwość, żeby tego posłuchać wtedy. Dlatego też powstają te podcasty właśnie po to, z takiej potrzeby. Wydaje mi się, że każdy, kto planuje wyjazd, ma taką potrzebę, żeby jak najwięcej dowiedzieć się o kraju. Oczywiście nie każdy, ale wydaje mi się, że to jest taka bardzo dobra droga i to jest taki klucz do osiągnięcia takiego sukcesu. I sukces mam na myśli tutaj nie jakiś tam sukces finansowy, otworzenie nie wiadomo wielkiej firmy, tylko chodzi mi o to, żeby wyemigrować i czuć się dobrze w kraju, w którym się żyje. Nie wszyscy ludzie, którzy tutaj w Szwecji mieszkają, ludzie, których tutaj znamy, których znaliśmy, niektórzy wrócili do Polski, wcale nie wszyscy są tak zachwyceni Szwecją i wiele osób uważa, że to wcale nie jest fajny kraj i wcale im się tutaj dobrze nie żyje. Więc to nie jest tak, że wyjeżdżacie, mieszkacie w Szwecji i wszystko jest super fajnie i na pewno Wam się tutaj ułoży. Jednym się układa, drugim się nie układa, a moim zdaniem bardzo istotne jest to, jak sami podejdziemy do tego tematu emigracji, do mieszkania w danym kraju, jak wiele o tym kraju wiemy, jak Znamy jego historię, znamy język, jak bardzo szybko się integrujemy, to wszystko ma znaczenie. Oczywiście mogą być takie sytuacje, że wydarzy się coś, po prostu się nie ułoży, może tak być, można mieć pecha. Natomiast ważne jest to, żeby samemu przygotować się na ten wyjazd, wiedzieć wiele o danym kraju, uczyć się o nim i to jest naprawdę bardzo, bardzo ważne i do tego Was zachęcam. Kolejnym sposobem na znalezienie takiej motywacji do tego właśnie, żeby uczyć się języka, ale nie tylko, dlatego żeby zmienić swoje życie. Ja dostaję wiadomości, że chciałabym bardzo zamieszkać w Szwecji, na razie żyję w Polsce, pracuję w Polsce, nie znam języka, nie wiem, jak to zrobić i ta droga jest dosyć długa do tego momentu, żeby do Szwecji wyjechać i ta motywacja jest raczej niezbędna. I potrzebujecie cały czas takiego impulsu, który będzie Was pchał dalej do tego, żeby się uczyć języka, będzie Was motywował. I takim impulsem może być czytanie o ludziach, którzy w Szwecji mieszkają, którzy dzielą się swoimi doświadczeniami, ponieważ oni przechodzili dokładnie tą samą drogę, którą Ty teraz przechodzisz. Każdy z nas musiał pokonać wiele przeciwności losu, musiał uczyć się języka, szukać pracy. To nigdy nie jest takie łatwe, jak się niektórym wydaje. I ja w tym tygodniu chciałabym Wam polecić reportaż, który możecie przeczytać. Jest to reportaż o tym, czego Szwedzi szukają w Polsce, a Polacy w Szwecji. Fantastyczny tekst Krystyny Romanowskiej, który opublikowany został w najnowszym tygodniku Polityka. To jest numer 31, to jest taka żółta, charakterystyczna okładka. I od 31 lipca można kupić ten tygodnik, więc jeszcze macie chwilkę, żeby go kupić. Chyba wycofują co tydzień, czyli do środy macie czas, żeby przeczytać ten artykuł i zobaczyć przepiękne zdjęcia zarówno z Polski, jak i ze Szwecji, zrobione przez świetnego fotografa Adama Tuchlińskiego. I reportaż ten powstał w związku z wystawą, która organizowana była przez Ambasadę Szwecji w Polsce z okazji obchodów 100-lecia odnowienia stosunków dyplomatycznych między Szwecją a Polską. I o tej wystawie, jak i o całym tym wydarzeniu opowiem w następnym podcaście, dlatego że my jako Fisketur Szwecja byliśmy jednymi z bohaterów tej wystawy. I dlatego chcielibyśmy Wam troszeczkę przybliżyć właśnie wernisaż, na którym byliśmy w Ambasadzie Szwecji w Warszawie. Mamy też bardzo fajny filmik z tego wydarzenia, który już na dzień dzisiejszy na Facebooku ma ponad 12 tysięcy wyświetleń i dla nas jest to fantastyczna pamiątka, jest to taki powrót do tych super wydarzeń z Warszawy. Dla nas było to ogromne wyróżnienie. My nie wiedzieliśmy, kto będzie brał udział w tym projekcie. I już na tym samym wernisażu, jak przeczytaliśmy tę historię, wśród właśnie tych historii była ta nasza historia, ale przeczytaliśmy te inne, to byliśmy pod ogromnym wrażeniem, dlatego że wybrano fantastyczne osoby i czuliśmy się naprawdę bardzo wyróżnieni, że również mogliśmy brać udział w tym projekcie.
I ja za każdym razem, kiedy wracam wspomnieniami do tego naszego dnia, który spędziliśmy w Warszawie, właśnie w ambasadzie Szwecji w Warszawie, to mam nadal ciarki i było to fantastyczne i dla każdej osoby, która interesuje się Szwecją albo w Szwecji chciałaby zamieszkać i chciałaby się troszeczkę o tej Szwecji dowiedzieć, jest to naprawdę ciekawy temat i bardzo polecam Wam, żeby się właśnie w ten temat zagłębić. I teraz informacja dla osób, które mieszkają w Warszawie albo będą w najbliższym czasie w Warszawie, to ta wystawa, ta jej część taka, która jest na zewnątrz, jest dostępna, możecie ją zobaczyć właśnie w Warszawie, przy ulicy Bagatela do 18 sierpnia. To jest zaraz obok właśnie siedziby ambasady Szwecji i to jest bardzo blisko pomnika Chopina. Także jeżeli będziecie w tych okolicach, to zachęcam Was do tego, żeby sobie zobaczyć tą wystawę, poczytać tę historię właśnie Polaków mieszkających w Szwecji i Szwedów mieszkających w Polsce. A ta druga część wystawy będzie jeździć po całej Polsce, była w Świnoujściu. Wiem, że była jakiś czas temu w Szwecji w Ystad, natomiast w tym momencie ja dalej będę śledzić losy tej wystawy i oczywiście będę na Facebooku dawać znać, gdzie ta wystawa jest i gdzie można ją zobaczyć. Ale szerzej już o samej wystawie powiem w następnym podcaście. Wracając do artykułu, uważam, że osoby, które właśnie szukają takiej motywacji do nauki języka, do tego, jak się zmobilizować, żeby zacząć szukać informacji, uczyć się o danym kraju, próbować wyjeżdżać za granicę, szukać pracy, to zajmuje dużo czasu, zajmuje dużo energii. I jeżeli szukacie takiej motywacji, to czytanie właśnie tego typu artykułów o ludziach, którzy właśnie przeszli to i mieszkają teraz w Szwecji, jakoś sobie tam ułożyli życie lepiej lub gorzej, wydaje mi się, że może bardzo pomóc chociażby właśnie w znalezieniu tej motywacji do nauki języka. W artykule mówię również o integracji i o szukaniu kontaktu ze Szwedami, jak to jest bardzo istotne, jeżeli chcecie mieszkać w obcym kraju. Natomiast w tym reportażu fajne jest to, że możecie z jednej strony zobaczyć, co my, ludzie, którzy wyjechali do Szwecji, Polacy mieszkający w Szwecji, myślimy o tej Szwecji, w jaki sposób my się wypowiadamy, jak wyglądały te nasze początki w Szwecji, a z drugiej strony możecie zobaczyć Szwedów, którzy przyjechali do Polski i jak oni mieli zupełnie inaczej podchodzili też do tego tematu emigracji, do Polski, co ich w Polsce zaskoczyło. To jest jeden z moich ulubionych tematów, te różnice właśnie między Szwecją a Polską i ten artykuł i w ogóle ta wystawa też świetnie to pokazuje i będę też o tym mówić w kolejnym podcaście właśnie o tym, co nas łączy, co nas dzieli, ponieważ to był temat, który został poruszony w trakcie wernisażu w ambasadzie Szwecji. To chyba wszystko na dzisiaj. Ja chciałam serdecznie zaprosić Was na naszego Facebooka Fisketur Szwecja o życiu w Skandynawii. Dla wędkarzy, którzy słuchają naszego podcastu, zapraszamy na Facebooka Fisketur Szwecja i również na nasz Instagram, gdzie pojawiają się zarówno takie treści wędkarskie, jak i o życiu w Szwecji. Jesteśmy dosyć aktywni w Instastory, także możecie zobaczyć, co sobie tam w Szwecji robimy jak wygląda to nasze życie w Szwecji. Warto nas śledzić na tych mediach społecznościowych, ponieważ tam wrzucamy wszystkie aktualizacje, wrzucamy zdjęcia, wrzucamy filmiki do podcastów, do tego, co mówię właśnie w podcastach, także możecie sobie to zwizualizować, są tam wszystkie linki. I również pojawi się tam link do tego naszego filmiku z ambasady, z tej całej naszej wyprawy, z tego naszego lasu tutaj w Szwecji, jak jedziemy do stolicy. Tak nam się fajnie, jeszcze pięknie udało, że w trakcie lądowania mieliśmy widok na Pałac Kultury i całe centrum, także z tej perspektywy jeszcze nigdy tego centrum Warszawy nie widziałam, także fantastyczna pamiątka i zachęcam Was do zobaczenia tego filmiku. Kolejny podcast za tydzień w niedzielę. Do usłyszenia. Fisketur Szwecja. Pozdrawiamy ze Szwecji. Cześć.